Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry. Na pewno wielu mieszkańców naszego miasta z różnych przyczyn rzeczywistych nie będzie mogło przyjść do Parku Miejskiego, aby wspólnie z nami świętować wielkie dni naszego miasta.
Właśnie dzięki nam będą Państwo mogli bezpośrednio uczestniczyć w tych uroczystych obchodach.
Dzięki nam będą Państwo mogli odwiedzić wiele miejsc w całym naszym regionie i wielkie, wspaniałe imprezy.
Chociaż uroczyste i oficjalne otwarcie odbędzie się dopiero o 14:30 w Parku Miejskim, my przedstawimy Państwu imprezy, które odbywały się już od samego rana.
Już teraz o godzinie 10 zapraszamy Państwa na wojewódzkie otwarcie sezonu żeglarskiego i nowej przystani Wolsztyńskiego Klubu Żeglarskiego.
Zapraszamy.
Zapraszam.
Pan wojewoda Wojciech Woropaj oraz pan burmistrz Jan Koziołek proszeni są o uroczyste przecięcie wstęgi honorowej, wstęgi. Bardzo dziękuję.
Ich otaczał swoją łaskawą opieką. Słuchajmy słów z Dziejów Apostolskich. Paweł
I wytrwałości w tym, co Państwo tutaj zbudowali, dlatego że dzisiaj to już jest rzadkość. Wiem, że to powstało głównie w czynie społecznym, jak to się kiedyś mówiło, czyli wysiłkiem rąk, trudu wszystkich ludzi, którzy tutaj uczestniczyli w tej pracy.
Z ogromną satysfakcją przyjęliśmy zaproszenie jako Zarząd Miejski i Rada Miejska pod przewodnictwem przewodniczącego Rady pana Zdzisława Wojtowicza na dzisiejszą uroczystość. Jest to druga przystań, z tym, że Mistrzostwa Polski odbędą się jutro. Jednocześnie chciałem podkreślić wagę dzisiejszego spotkania, przecież uczestniczą na nich gospodarz województwa zielonogórskiego, pan wojewoda Wojciech Woropaj, cały zarząd miejski, prezydium Rady Miejskiej i oczywiście tak znakomite osoby jak znany w Polsce żeglarz pan Roman Paszke, który, myślę, żeglarze bliżej nam tutaj go pokażą. Witamy serdecznie.
Przy czym chciałem również powiedzieć, że gościmy na dzisiejszej uroczystości zaprzyjaźnione miasto z Domont, z jej merem Jérôme Chartier, którego serdecznie witam. Jest to miasto, w którym niedawno rozpoczęliśmy kontakty i myślę, że zostaną uwieńczone sukcesem, czyli podpisaniem.
Baczność na banerę.
Legenda już żeglarstwa morskiego, czyli Doliny pod Kamiami, dla Polski zrobił nie tylko Wolsztynie bardzo dużo. I tutaj